Dzień dobry Państwu, Bartłomiej Drzazga, Timac Agro Polska. Znajdujemy się dzisiaj w Jastkowie, już na kolejnej edycji porzeczkowej demofarmy w gospodarstwie pana Tomasza Woźniaka, który razem z doktorem Piotrem Baryłą właśnie są odpowiedzialni za ten projekt. W ramach tego projektu zarówno my, jak i pozostali partnerzy pokazujemy najlepsze rozwiązania w uprawie porzeczek szpalerowych, czerwonych, ale także białych. W tym roku, poza standardową, pełną technologią nawożenia i odżywiania Timac Agro, wprowadziliśmy dwa doświadczenia, właściwie jedno doświadczenie, dwie kombinacje z naszym nowym produktem Kaoris. W jednej kombinacji stosowaliśmy go w odstępie dwutygodniowym, natomiast w drugiej kombinacji dawki były z około miesięczną różnicą zastosowane, tak żeby sprawdzić, czy jesteśmy w stanie wydłużyć okres działania tej biostymulacji i, i z, zabiostymulować te krzewy w dwóch y, różnych fazach. Sezon nie sprzyjał plantatorom porzeczek i w ogóle producentom owoców. Mieliśmy bardzo chłodną wiosnę, kwitnienie przebiegało w niekorzystnych warunkach. Do tego tutaj Lubelszczyznę trawiły prawie cały czas susze. Wysokie amplitudy temperatur, jeśli chodzi dzień do nocy, ale także dzień do dnia, to także wprowadza krzewy w stres. Na wielu plantacjach, czy to przeznaczonych na zbiór deserowy, czy towarowych pod zbiór kombajnowych, widzimy duży opad owoców. Widzimy w przypadku tych deserowych odmian przestrzelone grona, szczególnie na odmianach wczesnych. Te odmiany później sobie już trochę lepiej poradziły. Ten rok znowu pokazuje, że nawet najlepsze nawożenie, odżywianie to za mało, no i tutaj trzeba także na biostymulację postawić. Jeśli chodzi o pro, program nawożenia Timac Agro, to standardowo wczesną wiosną zastosowaliśmy Fizjomax rzędowo trzysta kilogramów na hektar, czyli nas, nasz wapń odżywczy, a także Fizjo Plus, czyli aminopuryna, rozwój systemu korzeniowego, lepsze pobieranie wapnia i pozostałych składników pokarmowych, ale także Eurofertil trzydzieści trzy, tutaj była dawka czterysta pięćdziesiąt kilogramów na hektar. Po analizach gleby zaobserwowaliśmy, że że porzeczki naprawdę dużo w cudzysłowie zjadły z tej gleby, więc Musieliśmy w dwóch dawkach podać nasz wieloskładnik i później już weszliśmy z programem odżywiania pozakorzeniowego. Tutaj standardowy program C-Active, czyli składniki pokarmowe dopasowane do poszczególnych faz rozwojowych. Wszystkie produkty wzbogacone właśnie o kompleks C-Active, czyli dużo lepsze pobieranie składników pokarmowych, szybszy ich transport, wchłanianie, ale także silne działanie antystresowe, co w tym roku jest właśnie bardzo istotne i pokazuje właśnie, że trzeba także na biostymulację postawić. No i oczywiście nowość Kaoris, czyli produkt, który z jednej strony pozwala lepiej wykorzystać wapń, ten wapń odżywczy, jony wapnia, które są w glebie, a także dostarczyć je do owoców. Z drugiej strony ściany komórkowe owoców, owoców są wzmocnione po Kaorisie. Roślina wytwarza więcej pektyn ksyloglukanów, które odpowiadają za elastyczność i trwałość tych ścian komórkowych. Czyli stawiamy na jakość, szczególnie w tym y, trudnym sezonie dla plantatorów porzeczek. Jak Państwo zobaczycie na przebitkach, tutaj naprawdę y, te grona wyglądają okazale y, i na pewno jest to towar deserowy.